Cześć, z tej strony Karolina. Zapraszam Was na kolejny filmik pod tytułem Kreatywne zajęcia dla dzieci. Dzisiaj wykonamy taką króliczą bramkę, która sprawdzi naszą zręczność. Jestem ciekawa, czy poradzicie sobie z rzutem do celu, do czego później możemy wykorzystać jeszcze taką bramkę, na przykład do przechowywania naszych skarbów. Czego potrzebujemy do wykonania naszego zadania? Przede wszystkim pudełka. I ja mam już jednokolorowe pudełko, ale na przykład jeżeli mamy pudełko po butach, możemy go okleić kolorowym albo białym papierem. Potrzebujemy na pewno nożyczek lub nożyka, kleju, kolorowych mazaków i kartek, z których zrobimy uszy i oczka. E, jeszcze nie mogę zapomnieć o nosku, który wykonałam e, z plasteliny, e, ale to po prostu dlatego, że e, nie miałam e, już czerwonej kartki. Najtrudniejszy jest pierwszy krok naszego zadania, e, ponieważ musimy wyciąć buźkę naszego króliczka. E, I myślę, że tutaj możemy poprosić o pomoc kogoś dorosłego. Ja zdecydowanie najpierw narysuję otwór, który wytnę ołówkiem i będzie nam już później łatwiej. Mamy, tak, a tu przedstawiam Wam, przedstawiam Wam mojego psa Mori. Jak zwykle zawsze mi przeszkadza. Uciekaj. Aha, czyli jednak zostanie z nami. Mamy już narysowany otworek i teraz, i teraz go wytniemy. Ja użyję do tego nożyka. Pamiętajcie, poprośmy tutaj o pomoc kogoś dorosłego. Mamy już nasz, nasz otworek. O. I otwieramy naszą bramkę. Teraz jak widzicie, e, ciężko by nam było e, czymkolwiek wcelować. E, I czego jeszcze potrzebujemy? Taśmę. Mam taśmę. I musimy teraz kawałeczek taśmę odciąć. I jak myślicie, gdzie musimy tej taśmy użyć? Oczywiście musimy skleić tu nasz karton, żebyśmy... O! Widzicie? I już nic nam się nie zagina. Mamy otwartą bramkę. E, to teraz przechodzimy e, do zrobienia oczek. Mam tutaj e, dwie białe kartki, żeby nasze oczy wyszły równe, więc najlepiej e, karteczkę złożyć. I wycinamy oczy. Mamy wycięte oczy, identyczne, nawet nam się udało. E, I teraz mamy czarny papier. Również zginamy na pół. I wycinamy teraz małe kółeczka. Gotowe. Teraz doklejamy nasze oczy. I przyklejamy oczy na pudełko. Mam jedno oko, drugie oko. Gotowe. E, teraz ja użyję plasteliny do wykonania noska, ale możemy również użyć e, na przykład czerwonego mazaka. Robimy kuleczkę, spłaszczamy i zobaczcie, mamy nosek. Jak już mamy nosek, to musimy dorysować wąsy. Mam nadzieję, że mi się to uda zrobić. Mamy wąsy, brakuje jeszcze brwi. Mamy brwi, wyszły trochę krzywe, ale nie przejmujemy się tym. I przechodzimy do uszu. Ja tutaj po prostu wzięłam z ostatnią stronę z bloku technicznego. Również zaginamy na pół. I zobaczcie, wycinamy uszka. Możemy najpierw narysować, a jeżeli jesteśmy pewni, że nam się uda za pierwszym razem wyciąć, to od razu próbujemy. Mamy z jednej strony ucho, I teraz wycinamy drugą stronę. I znowu mamy dwa elementy. Ja wtedy przy tym wcześniejszym pudełeczku użyłam również plastelinę. E, oczywiście ze względu na to, że nie miałam kolorowych kartek. E, a jak dobrze wiemy, pamiętamy, nie wychodzimy za każdym razem z domu, kiedy nam się przypomni, że czegoś potrzebujemy, tylko staramy się e, korzystać z tych rzeczy, które już mamy. E, a teraz użyję do tego mazaka. Wypełniamy uszy naszemu królikowi. Rysujemy w pomniejszeniu. Mamy jedno. Mamy drugie. Możemy pomalować. Ja mam nadzieję, że Wy się bardziej postaracie i pomalujecie je dokładnie. I teraz zaginamy nasze ucho. Mamy zagięte. Kleimy tutaj klejem i doczepiamy króliczkowi jedno ucho. Mamy jedno. Teraz o, wytrzyma. Zobaczymy. Teraz możemy pod kątem, zobaczcie, zgiąć drugie ucho i również kleimy. Nie z tej strony. Widzicie? Więc szybko, dopóki nam się jeszcze ucho nie przykleiło, kleimy z drugiej strony i mamy z jednej strony opadające ucho. Nasza bramka już jest gotowa. Teraz musimy zrobić jeszcze piłki. Z czego możemy zrobić takie piłeczki? Na przykład z folii aluminiowej. Odrywamy kawałek foliki, robimy kulkę i już mamy czym celować do bramki. Brawo! Jestem ciekawa, jak Wam pójdzie. Do czego może nam przydać się jeszcze nasza królicza bramka? Na przykład do trzymania wyjątkowych skarbów lub po prostu przyborów szkolnych. Trzymajcie się, cześć!